Witam, witam moi kochani, niespodzianka dzisiaj. Niespodziankę mamy dzisiaj w postaci transmisji. <laughs> Witam samego rana. Ja już pracuję nad waszymi, kochani, pytankami, nad waszymi horoskopami. Dzisiaj mamy środę, dzisiaj palę świecę w intencji spraw urzędowych, rozwiązania, uzdrowienia. Jeżeli ktoś ma jakieś blokady takie w sprawach urzędowych, czy na przykład ktoś nie może dostać jakiegoś kredytu, czy coś stoi w firmie, zapraszam serdecznie po świece intencyjne. Palę dzisiaj w, ten, w tej intencji i oczywiście też w innych jak najbardziej. Mam dzisiaj mnóstwo niespodzianek dla Was. Pierwsza sprawa losowania. Dzisiaj mamy siedem losowań, jeden talizman i sześć voucherów piętnaście funtów, które możecie wymienić sobie, które możecie wymienić sobie na, na rzeczy ze sklepiku. Jest to koszt piętnaście funtów, taki, taki, <laughs> taki talizman, bądź na usługi. Też pojawił się konkurs sklepikowy, jak zwykle na stronie sklepiku mamy konkurs lipcowy. Dla tych wszystkich osób, które kupiły coś w lipcu, mam do, do rozlosowania trzy vouchery. Pierwszy voucher pięćdziesiąt funtów, drugi trzydzieści, trzeci piętnaście, więc zapraszam Was serdecznie, uprzejmie do zapoznania się z warunkami konkursu. A co dzisiaj zamawiacie? Dzisiaj zamawiacie analizę duszy. Dzisiaj zamawiacie pytania oczywiście o związki, o miłość, bo jesteśmy w trakcie lata, poznajemy. Miłość to bardzo gorący temat i bardzo budzi dużo emocji. Czy kocha, czy jest wierny, a może coś się wydarzyło w Twoim życiu takiego, co po prostu roztrzaskało Twoją duszę, więc moi kochani, jak najbardziej. Dobrze, przystępujemy najpierw do losowania, potem zrobię horoskopiki, a potem, moi drodzy, będę wam podawała karty, więc możecie pisać serduszka. Dobrze, talizman. Mariola Szober, talizmanik, kochanie, dla Ciebie. I sześć voucherów. Kasia, Kasia Szyceńka, pierwszy voucher. Karolina Sasin, drugi voucher piętnaście funtów. Bożena Buwe, trzeci voucher. Zgłaszamy się po vouchery po, do następnej transmisji. Czwarty voucher Renata Wadarek, ponieważ nie było transmisji, więc mamy tyle losowań. Iwona Czarnecka, Czarnecka, następny voucher i ostatni voucher. Już patrzymy, co my tutaj mamy. Barbara Dziewisz. Gratuluję, moi kochani. Dziękuję, że <laughs> piszecie do mnie. Dziękuję za wszystkie dobre wiadomości. Dzisiaj już mam mnóstwo też wiadomości. Zaczęłam pracować nad waszymi pytankami.
A dzisiaj mamy pięknych solenizantów. Najpierw może zacznijmy od solenizantów. To jest piękny dzień na urodziny, moi drodzy. Jeżeli ktoś ma dzisiaj urodziny, to jest po prostu osobą, która urodziła się w pewien sposób w czepku. Bardzo duży ma taka osoba zmysł przede wszystkim i do pracy z ludźmi, ale też do różnego rodzaju prowadzenia biznesów, do sprzedaży, przede wszystkim marketingu. Dwójka z siódemki daje niesamowitą taką możliwość po prostu zarządzania wieloma dziedzinami waszej, waszego życia. Dobrze. Któż ma urodzinki dzisiaj, komu sprawimy radość? Komu sprawimy? Ania, Aneczka moja kochana. Zobaczmy, co tutaj, co tutaj nam runki powiedzą na twój nowy okres w życiu. Już patrzymy. <laughs> Piękna karta, piękna runa, świat jest otwarty, wszystko co najlepsze napływa do ciebie. To jest piękna energia. Żanetka, wszystkiego najlepszego moja kochana. Do ciebie idą pieniądze przede wszystkim, ale też nowe możliwości. Runa Fech otwiera nam ogrom dobrej energii, nie tylko materialnej, ale też takiej fajnej. Moja Madzieńko kochana, ty moja, dla ciebie karta. Piękna Kenas. Piękna Kenas wnosi coś fajnego, coś dobrego właśnie do twojego życia. To jest piękne. Dzisiaj na czytanie wybrałam skorpiona, rybki i barana. Zobaczmy, jak się ułoży dzień dla skorpiona. Co karty mówią? Będzie to dzień pełen takiej zmysłowości dla rodziny, dla bliskich, dla wyjaśnienia pewnych spraw przede wszystkim. I zobaczmy, jak się karty dzisiaj nam ułożą dla skorpionika. Już patrzymy, jak nam się karty ułożą dla skorpionika. No proszę bardzo. Mamy piękną kartę mądrości, nie tylko spraw urzędowych, takiej mądrości naszej, przede wszystkim duszy, ale też pracy. Wiele rzeczy może nam dzisiaj nie wyjść w takim sensie, dlatego lepiej zaplanować, wzmacniać te sfery życia, które chcemy, przede wszystkim zaczekać. Efekty będą niedługo, natomiast dzisiaj to lepiej sobie niczego tak do końca po prostu nie załatwiać. Spójrzmy sobie, jaki jest czas dla rybek od dzisiaj. Pierwsza karta rady. Powiedz to, co masz na myśli. Nie ukrywaj tego. Nawet jeżeli to miałoby być niewygodne dla drugiej osoby, to mów, o co ci chodzi. Zdecydowanie. Już patrzymy, jak się będą układały sfery życia dla rybek.
Już moje kochane ryby. Praca, finanse, uczucia. W pracy może być jakiś problem do rozwiązania u Was. Taki może wydaje się teraz trudny, ale ta energia idzie. Będzie coś nowego, fajnego, będzie też pokonanie trudności. Widzę u ryb, że właśnie w tym przełomie, to nawet tak niedługo, mogą dojść jakieś nowe propozycje, nowe kontakty i to będzie dobrze. W finansach. Tutaj może być sporo wydatków, mogą być chwilowe trudności, ale piękna energia, czegoś fajnego, nowego, czegoś, co nam daje po prostu taki spokój, bezpieczeństwo. W uczuciach pięknie. Piękna energetyka, piękny czas przede wszystkim. I runka, która jest przy rybkach, to jest lagus, porządkowanie, ale też troszeczkę opóźnianie. Przy skorpionie dzisiaj, zapomniałam runki wybrać, to jest Gebo. Bardzo emocjonalny może być dzień, może być taki troszeczkę właśnie, jakby tutaj powiem, tkliwy dla naszej tutaj duszy. Drogie barany, zobaczmy sobie, co tam u baranka. Barany są zawsze uparte, zawsze mają takie trudności w pracy, w finansach, w uczuciach. Dzisiaj też zamawiacie horoskopy. dziewięć kart w horoskopie to jest tylko pięć, pięć funtów. W pracy. Możecie być wezwani na rozmowę, możecie mieć jakąś propozycję fajną, ale ona będzie, nie będzie teraz jakby zrealizowana tylko za chwilkę. Może, mogą być jakieś problemy interpersonalne, problemy ze zrozumieniem, ale jest taka energia bardzo sprzyjająca przede wszystkim i znalezieniu pracy, i nowym kontraktom przede wszystkim, i rozmowom o podwyżce, bo dzisiaj to są sprawy urzędowe. W sprawach finansowych, wzrost finansowy, jeżeli prowadzicie biznesy, bardzo fajna energia przede wszystkim tutaj. W życiu uczuciowym fajny czas, nowe pomysły, nowe kontakty, co jest bardzo tutaj fajne. Dobrze, teraz te pytanka, ponieważ dawno nie było tej transmisji, ja biorę zawsze pytanka płatne trzy na transmisję. Koszt pytań jest to trzy funty, trzy euro bądź dwanaście złotych. Tutaj pani, już sobie tutaj odznaczyłam. Pani Karolinka pyta się o sytuację w związku. Jak się ułoży? Co będzie dalej w moim związku? Już patrzymy, momencik, muszę dobrze kartę wymieszać. Ja widzę, że będzie dobrze, tam będzie problem do, do załatwienia.
Tutaj karty pokazują mnóstwo pracy, jakichś nowych problemów, nowych, tutaj nowych rzeczy. Taka praca, która właściwie tutaj otworzy mnóstwo nowych rzeczy. Człowiek uczy się na błędach, popełnia błędy, ale idzie dalej do przodu. Związek to tak jakby to jest, to jest, to, to są dwie osoby, gdzie trzeba rozmawiać, gdzie trzeba się komunikować, gdzie trzeba pewne rzeczy tutaj właśnie ułożyć. Runa, która sprzyja, jest to runa Uruz. Pomimo jakichś konfliktów, teraz bardzo dużo, zauważyłam na przełomie lipca i połowy, się, połowy czerwca, bardzo dużo mam pytań, jeżeli chodzi o związki. Coś się kruszy, coś się, coś się rozbija, ale tylko po to, żeby dać szansę nowemu. Proszę. Runa Uruz, która tutaj patronuje, ona da szansę, powiem, ułożenia na nowo. Zobaczmy, jaka karta Quantum. No coś nowego odkryjecie, czyli nie zawsze tą drogą ten związek będzie szedł taką, jaką szedł. Musi być nowa tutaj energia, dlatego coś się roztrzaskało po to, żeby zmienić tutaj nurt wody. I karta uzdrawiania, no właśnie, zobacz, na ile ty weźmiesz tę lekcję dla siebie, na ile ty przepracujesz tą sytuację. Zobaczmy, jak się ten partner czuje przy tobie, Karolinko. Już patrzymy. Tylko biorę na transmisję trzy pytanka, z tego względu, że <laughs> dłużej tutaj nie miałabym czasu. No partner ciebie kocha, to zdecydowanie, jeżeli chodzi o to, dogadacie się. Tutaj jest karta związku, on ma uczucia do ciebie. Jest coś nowego w takim sensie, że no nigdy nie może być coś starego. Nawet najgorsze takie złogi energetyczne w związku, one się kruszą po to, żeby poszło dalej. To stare to odchodzi. Zobacz, jaki jest wynik. Praca z energią. Wasz związek bardzo mocno jest zharmonizowany, tutaj jest niesamowita więź między wami, a to, że te dwie osoby tak się czasami coś się wydarzy, to po to, żeby właśnie pokonać trudności, żeby jeszcze bardziej złączyć. Po tobie zdecydowanie jest bardzo silna energia emocjonalna, takiej miłości i tutaj jesteś taką właśnie mądrą kobietą. Polecam piękny orgon lapis lazuli, on bardzo dobrze harmonizuje nie tylko tutaj wasze życie, ale tak jakby uspokaja, go zawsze mam przy czytaniach w ogóle, bo też tak jakby pobudza jasnowidzenie. Lapis lazuli jest takim kamieniem królewskim. Drugie pytanko, moja imienniczka pani Katarzyna pyta się o biznes, jak on będzie tutaj, będzie energia. Zobaczmy runa, no proszę. <laughs> Piękna runa Uruz, to już inaczej być nie może w tej runie. Już patrzymy.
Pięknie, piękna praca z energią, taka energia bardzo intuicyjna, czyli wiesz, jak prowadzić ten biznes, wiesz, co robić. Pomimo że czasami zdarzają się problemy, ta energia płynie w sensie dobrym, pozytywnym. Mnóstwo kontaktów, mnóstwo rozwoju, nie tylko pracy poprzez internet, ale gdzieś ta energia płynie w świat. Zobaczmy, co mówią karty Quantum tutaj. No proszę, mnóstwo nowych rzeczy. I tutaj pani się pyta, pani Halinka, czy jest przy mnie klątwa? Nie widzę, ale tutaj powinna pani bardziej oczyszczać energię i się chronić. No tutaj za dużo jest takich myślokształtów, a wiadomo, że jeżeli myślimy negatywnie, to one potem gdzieś są w naszej aurze, gdzieś blokują, jako takie złogi, gdzieś zasklejają, więc tutaj duża uwaga, co myślicie, nad czym myślicie. Te takie negatywne myśli, one są jak pijawki, je trzeba po prostu ściągać z naszego pola energetycznego, zmieniać na coś, co daje nam taką właśnie siłę, światło, przede wszystkim moc. Każdy doświadcza takich czasami chwil w życiu, gdzie jesteśmy rozbici, gdzie mamy problem, ale sztuką jest i siłą człowieka, przede wszystkim naszej mocy, naszej energii wewnętrznej, tutaj zdecydowanie, ja to nazywam rozpuszczać w świetle te negatywne myśli. Te negatywne myśli, te lęki, jakieś niepokoje przede wszystkim. Dużo się dzieje, zdecydowanie, ale im jesteśmy tacy silniejsi, tym sobie bardziej radzimy z tym, tym bardziej wracamy do równowagi. Runka, która tutaj jest, no proszę, śmiało do przodu, silna energia męska, tutaj drogi się otwierają. Dobrze, spójrzmy sobie, komu damy teraz karty. Dam Wam piękne karty uzdrawiania, bo dzisiaj mi towarzyszą, będą towarzyszyły w Waszych czytaniach, rozmowach. Zwolniło się, zwolniło się miejsce dziesięć, na dziesięć minut rozmowy, więc proszę, zapraszam do kontaktu, jeżeli jesteście zainteresowani. Tutaj na dziesięć minut mogę umówić na rozmowę w dniu dzisiejszym, więc zapraszam serdecznie. Kasieńka Dubicka, proszę bardzo, nie smuć się, masz jakiś problem do rozwiązania, wszystko się ułoży. Aleksandra Samsik-Szamblewska, dzień dobry. Madzieńko, u Ciebie tak samo, wszystko będzie dobrze. Dzisiaj jest karta takiego smutku troszeczkę. Patrycja Mąkę, Twoje sny się zrealizują, u Ciebie jest bardzo dobry okres. Magdalenka, karta spokoju, cierpliwości przede wszystkim. Lucynka Petrow, nie sabotuj siebie. Anna J. Tutaj mocne energie są bardzo przy Tobie, w sensie dobrym, w sensie właśnie pozytywnym.
Muszę kończyć, bo za momencik mam rozmowę. Ściskam Was serdecznie, cieplutko, życzę cudownego dnia i życzę Wam wszystkiego dobrego. Zapraszam serdecznie na sesję jasnowidzenia. Ja Wam mówię, z czym do mnie dzwonicie, ja Wam mówię, co nadchodzi, ja Wam mówię, co będzie dobre, <laughs> którą ścieżką pójść, żeby to najlepiej rozwiązać, więc zapraszam serdecznie. Pozdrawiam.